Ale czubek góry był i na czubku góry, czyli jakiejś może skały, zbudowano zamek Helfenberg. Ale się cieszę, że przyszłam tu z wami. Zobaczcie, tam wschód słońca, słońce powoli za chmury się wyłania.
Training wird unterbrochen.
Jakże pięknie.
Training wird wieder aufgenommen.
Jakże pięknie. A, tu pewnie były roboty jakieś, bo był zakaz wstępu. Ktoś coś, ewentualnie może znaczył drogę, ale ho, ho, ho. Zdobywanie zamku. W dzisiejszych czasach zdobywanie zamku to znaczy wejście na górę i zrobienie sobie zdjęcia. Ha, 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 ha. I zamek zdobyty. O, już słońce. O, jest. Jest słońce, zobaczcie. Jest. Wychodzi za góry. Już widzimy.
Training wird unterbrochen.
Czyli wschód słońca był 6:52. No to plus wyjście za góry.
Training wird wieder aufgenommen.
O, dobrze. O, zobaczcie, jak pięknie już tutaj tych resztki mur oświetla. No, no.
Training wird unterbrochen.
Tu jest łagodny wjazd. Bo kiedyś chodziliśmy, ale od tamtej strony stromej.
Training wird wieder aufgenommen.
Jakie drzewo.
Training wird unterbrochen.
Jaka jodła. A moja aplikacja mi gada, bo jak się zatrzymuję.
Training wird wieder aufgenommen.
No, trening aufgenommen. Tak, niemiecki dookoła. Aplikację też sobie włączyłam po niemiecku. Wow. Wow.
Training wird unterbrochen.
Training wird wieder aufgenommen. Training wird unterbrochen.
No to powiem tak, na pewno się dotlenię.
Training wird wieder aufgenommen.
Ale super. Jak się cieszę, że wyszłam po wschód słońca i doszłam na górę. O, tu resztki murów. O, wiewiórka gdzieś mi przemknęła. Wschód słońca.
Training wird unterbrochen.
Nie, jak już dojdziemy, to do samego końca.
Training wird wieder aufgenommen.
O, tu pamiętam, mam zdjęcie. Mąż mi zrobił. A lało. Jakże wtedy lało. Idziemy. Zamku. Dzień dobry. Czy nas zapraszasz? Czy możemy wejść? Gospodarzu. Czy możemy ciebie odwiedzić i wejść w te piękne progi? No zobaczcie. I to, co mi się tu w Niemczech bardzo podoba, to wszędzie są ławeczki. Czyli dochodzimy i siadamy. O, stamtąd przyszliśmy.
Training wird unterbrochen.
Już słychać tę stronę. Tam Lengenfeld, kościół i autostrada, co szumi. Tu piękny wschód słońca.
Training wird wieder aufgenommen.
Co tam? Der Helfenberg. Der. O, widzicie? O tym mówiłam. Das Schloss Helfenberg.
Training wird unterbrochen.
Auf dem Altarblatt in der Lengenfeldkirche. Ale zobaczcie, widzicie? Bo to tak z daleka wygląda, jak oni to dobudowali. A, czyli to nie jest kwestia skały, tylko kwestia murów, którzy zbudowali. No i Helfenberg, żeby nie można było łatwo zdobyć, tak wygląda. A z daleka, bo tak w sumie pierwszy raz widzę tak bliska, to wyglądało, wiecie, jakby taka skała była wielka, na tej skale olbrzymi zamek. Burg Helfenberg.
O! Graf von Tilly. Ach, to już teraz wiem, dlaczego są uliczki. Von Tilly. O, widzicie? Burgruinę, czyli zarys. Północna ściana. O, jakiś loch. Westmauer. Zachodnia ściana, tak. I okno, tak. Fensterbogen. Ale jeszcze, uwaga, uwaga, ławeczki. Ale jeszcze nie weszliśmy na sam szczyt, idziemy.
Training wird wieder aufgenommen.
O! Przez każdą chwilę swojego życia budujemy swoją siłę wewnętrzną. Mamy krzyż i widoki. Witaj, gospodarzu. Byłeś tu kiedyś, a ja cię przyszłam odwiedzić. Razem z kamerką. O, tam wszędzie mgła. Taka delikatna ta mgła. Zobaczcie. Wschód słońca. O, <clears throat> cudownie. Zdobyłam zamek. 3 marca. Zdobyłam zamek. Wow, wow, wow. O, jak tam troszeczkę mgły przez las.
Training wird unterbrochen.
Uwaga, uwaga. Będę przestawiać kamerkę. Przepraszam. Postawię. Nie, musi być jakiś taki równy teren. <laughs> Bo to... <laughs>
Training wird unterbrochen.
Witajcie! Witajcie w mojej bajce. Witajcie o wschodzie słońca. Mój Boże. I się stojak przewrócił.
Witajcie o wschodzie słońca. Tak. Zdobyłam zamek. Zdobyłam. No w sumie to, co po nim zostało. Budujemy naszą siłę wewnętrzną cały czas. Z taką świadomością, że ją budujemy, że przezwyciężamy te wszystkie problemy, że góra, wchodzimy na górę. Bierzemy, jest problem, bierzemy się za niego i go rozwiązujemy. Mogłam pójść wzdłuż góry, tak dookoła, albo wrócić, ale nie. Bo od kilku dni już myślałam, że wejdę na ten zamek. I dziękuję, że udało mi się wejść z wami. Cudownie. Dziękuję, Panie Boże. Dziękuję, że mi towarzyszyliście. I polecam. Polecam zdobywanie górek, mniejszych górek i większych gór. I zwiedzanie okolicy, i dotlenianie się. Tak jak w południowej Dakocie. Pani gubernator, no strasznie mi babka zaimponowała. Pani gubernator powiedziała, że ona nie może podjąć decyzji za przedsiębiorców, czy zamykać firmy, czy nie. No tak, ona żyje z ich podatków. A oni z czego, jeżeli zamkną firmę? Słuchajcie, to jest wszystko bardzo mądre, jak ktoś stoi na jakimś stanowisku, bierze pensję i za przeproszeniem jego to nie interesuje, czy ten człowiek to ma z czego żyć lub nie ma. Tylko trzeba zamknąć. I jak ją straszyli, że będzie miała 10 tysięcy chorych, miała 600. I dzieci do szkół chodzą, i firmy są non-stop otwarte i nie ma maseczek. Ale dlaczego o tym nikt nie mówi? To przecież stan w USA. To nie jest wyspa. Zobaczcie. Czyli w mediach mówią to, co chcą lub to, co ktoś im narzuci. No mówią. Oczywiście, że mówią to, co chcą. To tak jak i ja mówię to, co chcę. I to jest moje.
Tylko czy tamtych to jest ich, czy to jest tak, że już pieniądze im zasłoniły wszystko? A co tam ludzie? Co tam ludzie? Ludzie nie są ważni. Pieniądze dla władzy są ważne, tak? Bo co jeszcze sobie kupi? A co zabierze ze sobą na tamtą stronę? Nic, nawet koszuli nie zabierze. I mówi się, że to dla naszego dobra. Hitler też robił dla dobra. Dla dobra. I wszyscy go wybrali, i wszyscy go popierali. A to było największa tajemnica, że się przywozi ludzi i się gazuje. Tak. Gaz też był do dezynfekcji. Tylko użyli go do ludzi. Tak. Nie ma inaczej. Czasem warto się nad czymś zastanowić. Czy to, co słyszę, to jest prawdziwe, czy ktoś tym manipuluje? I zdobyłam szczyt. Dziękuję, kochani. <laughs> Dziękuję. A teraz schodzimy. To pozwólcie, że zbiegnę delikatnie i do zobaczenia przy ziółkach. Bo już nie wiem teraz, czy mi chcę pić ziółek, czy kawusie. To może zrobię jedno i drugie. Pa, do zobaczenia. Ale jeszcze ostatni rzut. O, tutaj czy jakaś... A, tu zobaczcie. <laughs> Tu było ognisko. Tu ściągnęli deski, żeby było na czym siedzieć. <laughs> No miejsce piękne na ognisko, Boże. W nocy tutaj. <laughs>